Ciche serce na każdy dzień. Ofiara złożona w sercu i gotowość jej poniesienia wystarczy. Nie zawsze żądam jej spełnienia. Twoja dobroć i ofiarność ma wielką wartość, nieprzemijającą. Pamiętaj o tym i o ćwiczeniu się w cierpliwości. Znoś wszystko z pogodą w sercu i życzliwością. Jestem i patrzę na Ciebie i raduję się, gdy widzę swoje oblicze w Tobie. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.